Siemano! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o motocyklu, który zrewolucjonizował systemy powszechne dzisiaj i pomimo, że aerodynamiką przypominał stodołę, był szybszy od Ferrari 288 GTO. Mowa o BMW serii K. K jak kanciasty sztrucel, ale po kolei. W późnych latach 70., kiedy za oceanem słonecznym Miami kwitł handel białą substancją o charakterze sypkim, po drugiej stronie tego jeziora postanowiono przykręcić śrubę w kwestii emisji spalin. Tak, dokładnie. Ta cała ekologia zaczęła się już wtedy, kiedy w Polsce ludzie stali za mięsem w kolejkach całymi dniami. Oto takie, wiecie, problemy współczesnego świata. W każdym razie BMW do tej pory kojarzone przez pryzmat swoich silników boxer, czyli gaźnikowców posiadających dwa cylindry, wystającymi poza obrys motocykla bardziej niż boczki facetów z nadwagą w jeansach slim fit, klasyki produkowanej od zamierzchłych czasów, kiedy Niemcy witali się unoszeniem ręki we wiadomy sposób. BMW potrzebowało pomysłu na teraz, zaraz, hop, już, teraz, bo zostaniemy w tyle. Więc pewien pan w BMW, Joseph Fritzenwenger, uznał, że weźmie od Francuzów projekt PSA silnika montowanego pod kątem 72 stopni, czyli prawie poziomo, i wsadzi go sobie do motocykla. No bo przecież, wiecie, co może się stać? Trochę to brzmi jak niegdyś, wiecie, popularne wrzucanie silnika od Hayabusy do Malucha i upalanie go na parkingu, bo czemu nie? Ale kontynuując. To był tak dobry ruch, ponieważ pozwalał na zamontowanie wału kardana z jedną przekładnią, dzięki czemu oprócz tego, że wygląda to zajebiście, powodowało mniejsze straty mocy w przeciwieństwie do podwójnej przekładni stosowanej przez Japończyków. BMW nawet wypuściło reklamę, na której Japończycy jarają się, widząc BMW na wystawie w swoim kraju. Dzisiaj to byłoby nie do pomyślenia, bo wszyscy by się obrazili i kazali publicznie przepraszać, ale wiesz, to są lata 80. człowieku, więc wszyscy mieli to w dupie. Tak właśnie narodziło się serce motocykli BMW serii K, których było trochę, ale skupimy się tutaj na najpopularniejszych, czyli K100 w wersji czterocylindrowej o pojemności 987 cm3 i K75, czyli trzycylindrowej o pojemności 740 cm3. Pomimo dzielenia tej samej platformy, BMW występowało w przeróżnych wersjach, z wysoką szybą, z niższą szybą, bez szyby, z owiewkami, z częściowymi owiewkami albo w ogóle bez. Były nawet specjalne modele o znaczeniu K100 TIC, montowane specjalnie dla służb policji, straży pożarnej, pogotowia czy wojska. Oznaczenie później zniknęło, ale BMW dostarczało swój model konkretnej ilości służb przez cały czas produkcji modelu, wliczając w to Niemcy, Szwajcarię, Holandię, Luksemburg, Wielką Brytanię czy Australię. Ludzie zastanawiają się, skąd wziął się przydomek Flying Brick, czyli latająca cegła. Czy to jakaś stara, punkowa historia Josepha, który lubił wybijać szyby cegłami w NRD, czy może chodzi o kształt górnej części silnika? Tak, górna, wiem, ale jest po boku. Tak, ale to górna część silnika. Nikt nie wie, ale druga wersja została przyjęta jako ta najbardziej oficjalna z nieoficjalnych. Aerodynamika tego motocykla, szczególnie w wersjach z wysoką szybą, też przypomina cegłę, co nie powstrzymało wersji o znaczeniu K100 RS na wykręcenie wyniku przyspieszenia do pierwszej setki w 4,1 sekundy. Wiem, że według dzisiejszych standardów taki czas w litrowym motocyklu to żadne Ale pamiętajcie, że to czasy, kiedy modowo byliśmy na poziomie Ortalionu, a milicja śmigała Fiatami 125P. Więc szansa, że w ogóle podejmie pościg za takim demonem prędkości, graniczyła z cudem. A mówiąc o demonach prędkości, warto wspomnieć tutaj o innym uznawanym za takowego. Włoskie linie zaprojektowane, aby brać udział w rajdach, 400 koni mechanicznych i 496 Nm. Do pierwszej setki przyspieszało gorzej niż to. Tak, to. Rozumiesz? Szyba z podbiciem, żeby cię wiaterek czasem nie denerwował. Podjeżdżasz swoim Ferrari, patrzysz na motocykl z kuframi, typa, który jedzie na ryby i mówisz, przekazuję Helmutowi, niech się zesra ze strachu, a on wrzuca pierwszy bieg i zaczyna ci uciekać. Szok, niedowierzanie, płacz i ogólnie załamka. A właśnie, wspominałem już, że modele K były na wtrysku? Nie? No to pewnie też nie wspomniałem o tym, że prócz takiego bajeru jak wtrysk w latach 80. miały też wyświetlacz biegów. A w 1988 do wszystkich modeli został wprowadzony z dopłatą pierwszy na świecie system ABS. I pomimo, że uwielbiam Hondy, muszę tutaj wypunktować to, że motocykle i silniki to oni potrafią. Ale w matematykę już chyba niezbyt, bo na oficjalnej stronie Hondy napisane jest, że to oni wprowadzili jako pierwsi ABS do motocykli w 1992. Przenosimy się teraz z krainy Ortalionu i Baleronu na kartki do czasów współczesnych. Co się dzieje z motocyklami serii K? Poznikały? No nie do końca. Widzicie, żywot tych BMW może pójść dwoma, a właściwie trzema drogami. Pierwsza to taka, że kręcą milion przebiegu i albo umiera ich właściciel, albo po prostu jest już za stary, żeby jeździć, bo ma refleks na poziomie leniwca. I żebyście nie myśleli, że ten milion podałem sobie od tak, z dupy. Nie, nie, kompletnie. Rekordzista w Australii strzelił na swoim BMW K75 1,2 miliona kilometrów. Inny gość w Stanach na chwilę obecną ma przejechane 670 tysięcy mil, czyli ponad milion kilometrów. Druga ścieżka to też ostatnimi czasy popularna przeróbka tych motocykli na cafe racery, scramblery i tym podobne. I jak to zazwyczaj jest z customowymi projektami?
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Dlatego na internecie spotkacie projekty przepiękne, dopieszczone, bezcenne, jak i te, nazwijmy to, zrobione po chuju. No i oczywiście te pod tytułem sprzedam niedokończony projekt, oczko w głowie, nie mam czasu, daję części, pomysł, garaż, narzędzia, tylko weź to już człowieku ode mnie zabierz. No i trzecia, mniej popularna, to kupienie po prostu cegły w ciekawej wersji i zostawienie jej sobie jako fajnego klasyka na niedzielne przejażdżki, przy którym każda naprawa nie kończy się podłączeniem kompa i diagnozowaniem problemu przez 2 tygodnie, bo akurat ten problem może oznaczać wiele rzeczy. To dotknięcie kawałeczka historii motocykla, który wprowadził do codziennego użytku takie niuanse jak wtrysk paliwa, wyświetlacz biegów czy wspomniany już ABS. To wszystko ode mnie. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej historii ciekawych motocykli. Siema.